Witam. Kolejny traktor u nas do sprzedania. I znów to jest J C B Fastrac, model dwadzieścia jeden trzydzieści pięć. Traktor świeżo sprowadzony z Niemiec. Z pneumatyką. Całe życie chodził tylko przy opryskiwaczu. I ten opryskiwacz od niego też mam do sprzedania. Traktor ma przedni tuz, przedni wałek W O M, dwie pary wyjść hydraulicznych z przodu. Naprawdę ładny i zadbany. Dodatkowo dla zdecydowanego kupującego to można się dogadać co do kół, które tutaj mam. Są to wąskie koła do tego J C B. Firestony trzysta dwadzieścia, osiemdziesiąt pięć razy trzydzieści osiem. Tutaj praktycznie nowe. Wracając do, do ciągnika, to aktualnie na nim są Micheliny pięćset czterdzieści na sześćdziesiąt pięć razy trzydzieści opony. Trzy pary wyjść hydraulicznych, pneumatyka, śruba rzymska, dwa siłowniki wspomagające, szyna do zaczepu, zaczep górny też mogę jakiś zorganizować. Opony z tyłu bardzo ładne są. Traktor oczywiście jest na pełnym zawieszeniu. Oryginalne fotele. Też w bardzo ładnym stanie. Instrukcja do tego ciągnika.
Klimatyzacja. Podnośnik, wszystko działa. Proszę spojrzeć, jaka ładna tapicerka.
Władek to nie kochał? Kolejnym przebojem
Bardzo ładne tapicerki.
Świat.
Poniszczone.
Witam, Piotr Cugowski z tej strony. Utwór
Zadbany ciągnik. Zapraszam do, do oglądania i zakupu maszyny. Pozdrawiam.